Cześć wszystkim, tu Mati Serager. Przedstawię Wam czwarty odcinek vlogi z tej książki, a dzisiaj będą tak. Proszę Państwa, 1 maja 2004 rok Polska wróciła do Europy. Odnawialne źródła energii. Tu jest pierwszy rozdział. Odnawialne źródła energii. Przyszłość energetyki i nadzieja na ograniczenie zmian klimatycznych. Tutaj można znaleźć m.in. o ropie, węglu, gaz, paliwo kopalne. Tutaj niestety, jak widać, smog albo mgła. Proszę tu zobaczyć, to jest miejsce Wojewódzki Szpital Rehabilitacyjny imienia doktora S. Jasińskiego w Zakopanem. I tu proszę zobaczyć. Energia słoneczna. Pobiera się energię od promieni słonecznych. Tu są fotowoltaiki. A tutaj mamy Podhalański Szpital Specjalistyczny imienia Jana Pawła II w Nowym Targu.
Proszę bardzo, tu są fotowoltaiki, a tu jest szpital w Nowym Targu. Trochę przypomina szpital Świętego Łukasza, ale to jest w Nowym Targu. A tutaj mamy Dom Pomocy Społecznej imienia Świętego Brata Alberta w Krakowie. Ciekawe, czy są tam windy gdzieś. Proszę pamiętać, że to nie tylko dla dużych przedsiębiorców. Jednym z priorytetów samorządu województwa małopolskiego jest troska o środowisko naturalne i małopolską przyrodę. Korzystając z funduszy europejskich podejmujemy szereg działań i angażujemy się w konkretne inicjatywy, które promują odpowiedzialność za najbliższe otoczenie i dbałość o nasze wspólne dobro, dziedzictwo naturalne. Farma fotowoltaiczna w Gierczycach. Tutaj jest nawet tęcza, fajna pogoda, woltaika. Na wymianę starych, nieekologicznych systemów ogrzewania Małopolska przeznaczyła ponad 297 milionów złotych z Unii Europejskiej. Dzięki nim wymienione zostało prawie 28 tysięcy kotłów. To wszystko już na dzisiaj, a w następnym odcinku będą tak. Natura zmienną jest i człowiek uczy się przez całe życie. Dziękuję Wam za oglądanie i pamiętajcie, mile widziane są, jeżeli Wam się filmy spodobały, to dajcie łapki w górę, komentarze miłe i zasubskrybowujcie mój kanał z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, cześć.